6 czerwca ruszyła najbardziej całośna akcja w Polsce. Jej organizatorem jest serwis sympatia.pl. W galeriach handlowych, kinach i klubach największych miast Polski animatorzy namawiają do obdarowania się pocałunkiem w specjalnie oznaczonym miejscu. Większość ludzi na ulicy na przykład nie chce pokazywać swoich uczuć. A jednak dla mnie to jest coś fantastycznego, że jednak żeby się wszyscy cieszyli razem ze mną. Powinno być więcej takich akcji. No. Po to są młodzi, żeby się całowali. Nie jestem za bardzo zwolennikiem okazywania czułości w miejscach publicznych, ale taki kissing point lubię wykorzystać. Jak oceniają pierwszy dzień akcji animatorzy? świetnie, jestem wręcz zaskoczony, że tyle osób się zgłosiło. Mamy ponad 150 par, które się zgodziły pocałować. Znaczy szczególnie to były pary, to były koleżanki, zdarzyły się różne sytuacje, gdzie osoby się nie znały i miały ochotę się pocałować, więc stawały. I bardzo dużo chętnych osób, które chciały nas całować, organizatorów, takie single, które po prostu miały ochotę pocałować, więc dorwały nas. Tak wyglądają zapiski. Jeden kwadracik to jest pięć osób. Bardzo dużo osób proponowało buziaka właśnie mi. Zgadzałaś się? W niektórych przypadkach, a i owszem. Przez cały czas trwania akcji zliczane będą pocałunki, a wynik stanie się oficjalnym rekordem w ilości pocałunków oddanych w przestrzeni publicznej. Mamy szansę stać się najbardziej całośnym krajem na świecie. Nasza akcja trwa do 9 lipca. Czekamy na Ciebie w 20 miastach w całej Polsce w naszych Kissing Points.